A ty masz na... A ty, do kiedy są te w ogóle teorie i tak... Co ten typ robi?
W sensie?
Przecież mi zygzak... Dobra, zatrzymuję, proszę. Zjedziemy na pobocze.
Oczywiście, oczywiście.
O, Jerry będzie bił.
Co ty kobiety będziesz bił? I patrz, czerwone światło jeszcze.
no bo One śmiały się z Jerry'ego.
Wita Bobo. Będzie.
Zgłoś status, karuzela.
pięćset trzydzieści pięć plus dwa. Będziemy prowadzić trzydzieści osiem. Na czarnym pojeździe Howick Avenue. trzydzieści osiem.
Jerry ma podejść?
Będzie... No, no podejdziemy sobie. Wyłączymy silnik, obywatelko.
Um, niestety, nowoczesne samochody, wiadomo, tutaj przycisk stop, zgubiłam kluczyk, wypadł mi i teraz nie mogę
Silnik
Co pani pierdoli?
Jechać bez kluczyka.
Nie, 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 absolutnie nie, bo było włączone.
Nie, bo to jest awaria, bo my byliśmy właśnie na mechaniku i oni nie potrafili tego naprawić.
Mhm.
I
Tak? Na którym mechaniku?
Z S, Z S.
Z S,
Z S Custom.
O, ciekawe, Zadzwonimy.
Oczywiście. No ja już zadzwonię.
Nie dało się naprawić, bo przycisk się zepsuł, no nie?
Kurwa, nie mam, mam.
No nie, to nie Jerry nie wie.
Rozali, ale Rozali nie ma chyba.
Nas, takie dwie panie przed chwilą były.
Kurwa.
Dokładnie.
Był taki pan w różowych włosach tylko, nie było nikogo innego jakby co.
Ciekawe.
Tragedia jakaś, dramat.
Cześć, cześć, ty jesteś na, na Z S-ie teraz?
Nie, nie, w iglu latam.
Mhm. I były u ciebie jakieś dwie panie w czarnym pojeździe?
A mogą panie wyjść za chwilę z pojazdu?
Czemu wyjść?
Nie, ja w iglu jestem z kadetką.
Jasna sprawa, czyli były, ale... A coś naprawiały, czy?
Nie da rady.
Ale proszę uwierzyć Jerry'ego.
Co?
Dajcie Jerry'emu, proszę.
Dobra, dobra, tyle.
Okej.
Dzięki bardzo, całuski.
Okej, no pewnie, babuziaki.
Nie ukradnie Jerry nie może, bo Jerry policjant.
Pani, no niestety nie było was na Z S-ie.
Jak nie było, byłyśmy w tym momencie.
Byłyście, ale nic nie naprawiałyście.
Bo on powiedział, że
Zeznał mechanik.
No bo nie naprawiłyśmy, no bo powiedział, że nie potrafi. No Naprawić, skoro nie potrafił tego
Czego nie potrafi? A co było zepsute?
Przycisku naprawić, bo przycisk.
Proszę pani, zdaje sobie pani sprawę, że jeżeli pojazd jest odpalony i zostawią kluczyki, a tak zwany jest tak zwany press to start, a właściwie push to start, to pojazd zgaśnie, jeśli nie ma kluczyków w zasięgu.
Ale właśnie to się zaciął.
Mógłbyś czakować na chwilę na ósemkę, częstotliwość?
Popsuty się, tak?
Już szybko.
Ciekawe.
A drogi
Czyli Jerry, może Jerry spróbować, czy nie?
Bo my nie wiemy, czy Jerry może spróbować.
No dajcie Jerry'emu.
Ale my nie lubimy się dzielić z Jerrym.
Ale dajcie Jerry'emu spróbować!
Ale Jerry nie krzyczy.
Kurde. Teraz to ja się boję, zaraz nie wiem.
Bo Jerry chce pomóc!
Ja pierdolę. Co ty robisz?
Słucham.
Jak ty odpaliłeś to auto?
O.
Karuzela, już mi się przesiadasz.
Ja problem.
Szef kluczyki w stacyjce zostawił.
Może Jerry
Kluczyki w stacyjce zostawił.
No ale Jerry mówi spokojnie.
Dobrze, drogie panie, na pani nieszczęście prosiłbym na początku dowód osobisty oraz prawo jazdy. Pani tutaj.
Nie? Mhm.
Szybkę pani też opuści.
Jerry może jeszcze łagodniej poprosić.
Mhm.
Pani Audrey, proszę, proszę, Jerry, poproś.
Audrey, Audrey. Mhm.
Audrey. Jerry ma zapisać, panie Hank?
Zapisz.
Jerry zapisz.
Pani Audrey, yy, nie, niemiło.
Co niemiło?
No, bardzo niemiło.
No niemiło to, że pan w nas wjechał tak po prostu, że normalnie umrzeć.
Nie, chodzi o to, że panie prowadziły pod wpływem alkoholu najprawdopodobniej, robiąc zygzaki pomiędzy jednym pasem a drugim pasem.
Jak? A wcześniej nie, na jednym pasie robiłyśmy zygzaki po prostu.
Nie. Nadal jest to brawurowa jazda, dodatkowo pojazd, którym się pani nie poruszają, jest kradzionym pojazdem.
i
Dobra, jestem na
No nie, od kolegi.
Ciekawe.
Ciekawe, co?
Ciekawe bardzo.
Ciekawe, no. Ciekawe.
Ja nie przypominam sobie, żebym kradła ten pojazd, a ty my przypominasz sobie, żebym No właśnie.
Nie, nie pamiętam. Nie
A jak się kolega nazywa?
Kolega Psiapsi.
Psiapsi.
Nie pytałyśmy o imię, dlatego że od tygodnia się z nim przyjaźnimy i mówimy na niego psiapsi.
No niestety, Pani tłumaczenie za mało, za dużo mnie nie obchodzi, ponieważ pani, która porusza się tym pojazdem, bierze pełną odpowiedzialność za ten pojazd i jest to pani, yy, na, pod pani jakby...
A co to moje dziecko jakieś? ja jestem.
Ale no co właśnie, a co to?
Moje to jest przecież nie moje, to dlaczego biorę odpowiedzialność?
Kurwa, mi mózg dzisiaj wolno działa. Pani obowiązkiem, poruszając się pojazdem, jest zabezpieczyć pojazd w ten sposób, że ma pani wszystkie potrzebne dokumenty do poruszania się tym pojazdem. Jeżeli pojazd jest skradziony, pani ponosi za to odpowiedzialność. Jeżeli pojazd spowoduje kolizję drogową, pani ponosi za to odpowiedzialność. Jeżeli pojazd brał wcześniej nawet udział w przestępstwie, a, a pani się obecnie nim porusza, pani bierze za to odpowiedzialność.
sumie... W sumie to pan spowodował kolizję, dlatego że no co, ja jechałam poprawnym pasem.
Pani robiła zygzaki, mam to na bodykamie, jak najbardziej możemy się spotkać w sądzie i się kłócić.
Zygzaki, ale na jednym pasie robiłam, ja przecież nie przejeżdżałam na drugi pas,
Czy pani, czyli pani uważa, że na jednym pasie może pani robić zygzaki?
No tak.
Dobrze, w dniu dzisiejszym zostanie zabrane pani prawo jazdy również. Widzę, nie wiem skąd pani dostała, ponieważ robienie zygzaków na jednym pasie również jest prze, e, nieprzestrzeganiem praw ruchu drogowego.
Aha. Ciekawe, ciekawe.
Ale koła były śliskie, bo my wcześniej jechałyśmy w coś mokrego i po prostu się ślizgały.
Koła... mhm. Kałuża była na Z S-ie, bo benzyna się troszkę zmarnowała.
Ale
Składanie, składanie fałszywych zeznań również dopiszemy tutaj, ponieważ przed chwilą pani mówi, że robiły sobie zygzaki na jednym pasie, a teraz mówią pani, że się pani ślizgały.
No tak, były zygzaki, bo było ślisko.
no.
Dobrze.
Tak, zygzaki się zrobiły przez śliskie.
Prosiłbym o opuszczenie pojazdu w tym momencie.
Jeszcze raz proszę.
Od ekstra sani jest ślisko.
Czego?
Czego?
No super słonecznie.
Ale no bo tam coś mokrego było wylane, no.
Panie kierowco, zapraszam o opuszczenie pojazdu, kluczyki wyjąć ze stacyjki, a jeśli pani nie posiada kluczyków, to ręce podnieść ku górze.
Pewnie.
Odwróci się pani do mnie plecami, nie wykonuje gwałtownych ruchów, lewa, prawa, zakuje panem.
mm. Mam przy sobie broń.
Dobrze.
A ja też mam broń.
Jerry, zajmij się pasażerką, zapraszam panią pod radiowóz.
Jerry celuje.
Ręce do góry.
Jezu, straszne co
Proszę się wrócić do czego. Ale pani ma żyły.
Dobrze, odwróci pani do mnie plecami, nie wykonuje gwałtownych ruchów, czterysta dwa mój numer odznaki. Czy ma pani coś przy sobie niebezpiecznego lub coś, co może mnie zranić?
Broń, nóż.
Licencja na broń pani posiada oczywiście.
Mhm. Posiadam oczywiście, że tak.
No, no niestety, na broń białą licencji u nas nie ma.
Nie, nie. I stoi pani tu.
No, a broń biała jest legalna.
<laughs> Absolutnie nie jest legalna, proszę pani.
Jak nie?
Nie w tym mieście, pani mi się miasta pomyliły.
No jak nie?
Mam broń, mam nóż,
Myśli pani, że może pani z gigantycznym nożem biegać po mieście?
No, a jak na przykład, przepraszam bardzo, ale jeśli będę, będzie nagle jakaś apokalipsa, ja będę musiała sobie zrobić jedzenie, to jak ja mam masło na kanapce posmarować?
Proszę pani, jak pani wierzy w zombie, to już nie jest moja sprawa.
A to niekoniecznie zombie, apokalipsa to może być wszystko.
Nisko głowa. Jaka na przykład?
Na przykład apokalipsa y, to na przykład może być y, załamanie pogodowe.
I wtedy pani będzie musiała zjeść kanapkę. Proszę pani, te tłumaczenia to jest jedne z najgorszych, jakie słyszałem od wielu.
No, inaczej
Ja się załamię od pani.
<laughs> Co to są kurwa za ludzie jacyś?
pięć dwa pięć dwa dziewięć, status trzeci.
Co to są kurwa za... Co to się dzieje?
A w życiu, w życiu nigdy nie ma opcji, takich rzeczy to ja nie robię.
Dobra, przeszukałeś Jerry'ą?
Tak.
Ja mam wejść, dobrze.
Jerry wrzuci. Proszę,
To Jerry wrzuci, dzięki.
Cześć, Mike.
Jerry, chcesz z nimi jechać z tyłu?
Zapraszam, ta, możesz siedzieć z tyłu.
Z tyłu czy z przodu?
Jerry, ty usiądź koło pań.
A, dobra, to Jerry siedzi po środku może, co?
Zapraszamy, Jerry.
Co tu się kurwa dzieje? Ty się zaniebałeś, nie wszedłeś na W L O, ja nie wiem, co się kurwa dzieje.
No dobra, hej Jerry.
Hej, co tam?
cztery zero dwa plus dwa, status siódmy.
Bo Jerry miał taki kaprys.
Znają panie swoje prawa?
No Nie znamy.
Nie, nie znamy. Znaczy znamy, oczywiście, że znamy, ale byśmy chciały...
Jerry może przedstawić.
Prawa, prawa kobiet oczywiście.
To znacie czy nie znacie?
Jakie?
No znamy.
Dobrze, że zdania są podzielone.
Bo gdyby nie to, że tutaj pan Hank jeździ z kamerką, to ja bym całkiem inne <laughs> rzeczy zaczął tutaj mówić.
Mają panie prawo zachować milczenie, wszystko co panie powiedzą może i będzie użyte przeciwko paniom w sądzie. Mają panie prawo do adwokata, jeśli nie posiadają panie adwokata, zostanie przydzielony z urzędu. Koniec.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
A jaka jest przyczyna zabrania nas na komendę?
E, kradzież pojazdu.
A w życiu, ale to już powiedziałyśmy, że to nie był ten.
Proszę pani, codziennie... Jerry, mogę tylko... Codziennie stykam się z co najmniej sześćdziesięcioma, siedemdziesięcioma tłumaczeniami. Wasze tłumaczenie jest naprawdę na szarym końcu tych tłumaczeń.
A to czuję się urażona troszkę, ale rozumiem, że obrażanie funkcjonariusza to słabo, ale jeśli obrażenie obywatela, to jak najbardziej git, tak?
A ja też się czuję urażony.
No ale ja rozumiem.
A ja kogo obraziłem?
pewnie.
Kiedy?
No mnie.
Kiedy?
Za to, że pan naskoczył na moją kreatywność.
Na pani co?
Kreatywność.
Co ta... C...
Proszę panią, najpierw ją trzeba posiadać, żeby
Je...
Umysł, umysł.
się na nią obrazić.
O, nawet...
Proszę pani, powiedzenie, że ktoś nie posiada kreatywności, nie jest obrażeniem tej osoby, a jedynie stwierdzeniem faktów.
A dla mnie jest obrażeniem.
pięćset czterdzieści
Nie, nie, dla mnie jest to obrażające. Tak jak pan by mi
Proszę pani, jakby...
Proszę panią, Jerry...
powiedział, że jestem głupia.
No teraz Jerry wymyśli wymówkę dla pani.
Nie, to jest zupełnie co innego. Zapraszam na dół, pomogę wysiąść.
Na dół, Jerry zapraszam.
O kurwa. Żeby obrazić kreatywność, trzeba ją mieć. <laughs> Jezus Maria, ale jest pod górkę. Ja pierdolę. <laughs> Nie, no ja puszczam czasami ludzi, którzy mają dobre wymówki. Znaczy tak podadzą, że jest znajomego, a znajomy odbierze telefon i powie tak, pożyczyłem, no to git, whatever.
Robić? Kto wie. Chociaż wątpię.
Jerry zabierze...
Chociaż wątpię, nie no, raczej to, tego bym nie
Dobra, nic więcej tu nie ma.
No czemu?
zrobił.
Telefon na ten moment zarekwiruję, zostanie pani oddany po wyjściu.
Kto wie. Ja się nazywam Markus.
Mhm.
A jak on się nazywa?
Mechanikiem? Nie, nie.
Rozkuję panią, proszę nie wykonywać gwałtownych ruchów.
Y, Conley, Conley.
Tak, tak.
Czy dowód pani posiada?
My się nigdy nie nudzimy.
Tak, dokładnie, ale dzisiaj...
Dowód, e, mówimy o dowodzie w jakiej sprawie?
<laughs> Naprawdę?
No nie, nie.
Może dowody.
Racowali mnie wczoraj na tym, w domku, tak?
Dowód osobisty, proszę pani, mówimy.
A, dowód osobisty.
Ja się nie boję, ja się boję,
To teraz już mogę się przyznać, to też byłem
No.
Boże święty.
ja wtedy, nie? Ale
Nie.
Jezu,
mówię, to już
Nie posiada pani, dobrze.
ja już normalnie...
zupełnie inny tor, już inna ścieżka.
Nie, no jak to?
Uuu, to mandacik będzie.
No porywają cały czas już jakieś dowody,
E, proszę pani, w takim razie w
Czemu my
proszę
dniu dzisiejszym e, trzy zarzuty.
do więzienia i co? Za co?
Panią porywają?
Posiadanie broni białej, kradzież pojazdu oraz brak dokumentu tożsamości.
No w życiu, przecież ona nie ukradła.
Wychodzi piętnaście miesięcy na czterysta pięćdziesiąt dolarów oraz w tym dniu dzisiejszym zostanie pani zabrany, zabrana licencja na broń
Twojego? W sensie?
Nie, ale ona nie ukradła.
Jakiegoś swojego starego kolegę ja porwałem, tak?
Naprawdę? Z jakiego powodu?
z powodu przestępstwa popełnionego przez panią.
Ja znam moje prawa i prawa kobiet mówią, że nie można
Starego swojego
Przestępstwa.
kłamać, tak?
kolegę.
Tak.
Ale ja nie rozumiem, bo to to były pana wymysły w sumie.
No, <laughs> ja też wiele rzeczy nie rozumiem.
To były pana wymysły, no bo ja przecież
Moje wymysły. Mhm.
Nie porwałem.
mówię, auto nie ukradłam, no to już w ogóle nie moja wina.
Ja nie kłamię, nie kłamię, nie kłamię oczywiście, że nie.
Tak naprawdę broń biała,
A dlaczego też czego
Moment, moment,
no co, no czy
nie kłamię?
moment.
ja posmaruję masło na kanapce, prawda?
Moment, ja próbuję sobie myśleć.
No jakby, nie wiem, jest jakaś propozycja, ja będę, pobrudzę się jeszcze jak palce będę musiała, prawda?
Eee,
Wie
No
nie było.
pani co, ja mało słyszę, zapraszam do przesłaniówki,
i co pan by się...
Ja
No właśnie w
pogadamy.
może, może, tylko ja teraz.
tym rzecz, w tym rzecz, że nie było, tylko tak myślę jakiego starego kolegę, który...
To będzie kurwa fenomen.
Znaczy?
To będzie kurwa wysoko będzie. Oj, kurwa będzie wysoko. Dobra, usiądzie sobie pani.
Pewnie.
Mm.
Kontynuując. Przecież co, ja będę się brudzić podczas jakiejś apokalipsy, jakiegoś tutaj załamania pogodowego, ja będę musiała masło sobie palcem smarować na kanapkę, tak? Jejku, co to w ogóle ma być? Jakby nie rozumiem takiego traktowania obywateli, no ale dobrze, rozumiem.
Proszę pani, gdyby to, to gdyby tamto. Gdyby dziadek miał cycki, to wiadomo. Proszę pani, ja nie jestem tutaj, żeby gdybać, tylko stwierdzać fakty.
Ale co?
Fakty są takie, porusza się pani kradzionym pojazdem. W naszym mieście panuje takie prawo, że jeżeli porusza się pani pojazdem, bierze pani odpowiedzialność za ten pojazd. Nieważne, czy by był nim popełnione wcześniej przestępstwo, pani poruszająca się pojazdem jest pani obowiązkiem, aby zabezpieczyć pojazd w ten sposób, żeby mieć wszystkie potrzebne dokumenty oraz być pewnym, że pojazd nie jest poszukiwany lub poruszać się nim w sposób legalny.
A w ten sposób to ja chyba bym musiała na pieszo tylko chodzić.
Jeździć albo jeździć swoim pojazdem. Tak, są tylko dwie, dwa wyjścia.
Swoim pojazdem.
Ciężkie dwa wyjścia, ja rozumiem.
Status trzeci.
Mhm. E, no w tym momencie to trochę ciężko, dlatego że wszystko jest tak drogie w mieście, że po prostu nie Da się z...
Rower.
Rower.
Mhm.
A rowerem, jak ja mam dojechać na przykład rowerem z Paleto na, na przykład z Rybek, o, z Rybek do Burgershota.
Równolegle do autostrady.
No i co, i mi to zajmie wtedy bardzo dużo czasu. Jak ja mam zarobić na auto, jeśli tyle czasu będzie mi zajmować dojazd?
No to Znaleźć legalną pracę.
A ja byłam w doju, pracowałam, a niestety wszyscy koledzy się wykruszyli i tam było już nudno, słabo i już tam nie pracuję. Ale no wiadomo, no jak to wygląda teraz.
To, proszę pani, pani gdzieś nie pracuje, bo jest pani nudna, a pani się dziwi, że nie może zarobić. Widzę, że te problemy są naprawdę wysokie.
No są wysokie, no ale to już tak naprawdę, no nie wiem, do z tymi problemami, bo ja tutaj nie widzę innego rozwiązania.
Proszę pani, a mam jedno pytanie, czyli gdzie z tych, co pani wszystko powiedziała, leży mój problem w czymkolwiek?
A jaki jest pana problem?
No właśnie, ja nie mam problemu, wysłałem panią do więzienia.
A. No ale no to właśnie to jest problem.
To nie jest problem. Ja nie mam żadnego problemu. Nie mam problemu z tym, że pani nie umie zarobić, nie mam problemu, że jest pani leniwa i nie chce się pani jeździć rowerem. Nie mam problemu z niczym.
Absolutnie nie jestem leniwa. Ja dlatego...
No przed chwilą pani powiedziała, że pani się nie, nie chce jechać.
nie, ja Właśnie... No bo ja wolę pracować niż jechać na jakimś rowerze i niż marnować czas, prawda? Ja wolę pracować, bo jestem pracowita.
To proszę pracować.
No ale jak ja mam pracować, jak ja, jak mi połowę dnia zajmuje dojechanie rowerem?
To pani sobie znajdzie bliższą pracę.
No ale nigdzie już nie szukają pracy naszych pracowników właśnie.
Niech ona najlepiej się zajmie hodowlą jedwabników.
Mówi pani, że zrezygnowała pani na doju z pracy. Czemu? Bo nudno było.
No dlatego, że nie, nie, bo wszyscy moi koledzy zrezygnowali z pracy i ja już tam nie mogłam sama zostać.
To niech pani na taksówce jeździ.
No a na taksówce jest już dużo ludzi, już nie potrzebują więcej.
To niech pani siedzi na dupie i nic nie robi i siedzi w więzieniu na dupie. Mogę pani tam przedłużyć wyrok, jeżeli pani tak się nic nie chce, nie ma pani na nic ochoty, nigdzie pracować.
Nie, nie, ja oczywiście, ja pracuję sobie, łowię ryby, no ale jak ja mam dojechać do ryb, skoro nie mam auta, skoro nie mogę na auto zarobić, dlatego że no...
To trzeba ukraść.
Nie. A no właśnie.
Nie ma innego wyjścia. No właśnie.
No i tu dochodzimy do tego wniosku, że no jednak jest konieczne.
trzysta pięć do wolnej jednostki, potrzebuję jednostki transportowej na plazę.
No to skoro jest jakieś wyższe konieczne dobro, no
Fantastycznie.
Obok molo mamy tutaj
to...
Teraz się pani przyznała do kradzieży auta, nawet pani mi ułatwiła
dealera do przetransportowania.
Nie przyznałam się do kradzieży auta, powiedziałam, że jest to konieczne.
robotę, nic więcej nie muszę robić. Jak najbardziej.
Aczkolwiek nie powiedziałam, że to zrobiłam.
Hmm.
A Jerry może ją wynieść?
Ja zaraz sam ją wyniosę. Proszę pani, czy pan ma coś jeszcze do dodania? Jakiś jeden dobry argument, dlaczego miałbym panią nie wysłać do więzienia?
E, oczywiście, że tak. E, ja...
Ja powiem tak, Jerry wie. Jerry zna dobry argument, bardzo <laughs> dobry argument.
Jerry, nie, nie, uspokój się.
Dobra, Jerry nie mówi.
A jaki argument? Nie
Mhm.
No Jerry nie może, bo to jest...
no, mówię Jerry. No ale jak Jerry zaczął, to co?
Ja mam wrażenie, że Hank bardzo panią polubił i pewnie chciałby
Jaki pani ma S S N?
jeden dziewięć cztery dwa.
iść na kawę z panią.
Ja na kawę z panią. Daleko, nie lubię nudnych osób.
Aha, rozumiem obraz. Mhm. Nie no pewnie, ja się nie obrażam, absolutnie.
Ponownie. Stwierdzenie faktów, proszę pani.
Mhm, stwierdzenie faktów, dobrze.
No proszę pani, jeżeli pani się nie chce jeździć, nie chce się pani pracować, nie chce się pani nic, uważa pani, że kradzież auta jest konieczna? Tak, w moim mniemaniu jest panią nudną osobą, no. Przykro mi, moja opinia taka.
A co by było ciekawe w takim razie, a nie nudne?
Cokolwiek innego, robienie coś w tym mieście. Jeżeli pani całe dnie spędza na rybach, to wiem, do jakich obywateli się pani zalicza i twierdzę, że jest pani nudną osobą.
Cokolwiek innego. Jakich obywateli? A skąd pan wie, co ja robię po nocach?
Ludzi siedzących cały czas na rybach. Nie wiem, zakładam, że psi pi pani, albo pewnie na rybach, bo nie chce się pani do miasta jechać.
No, gdybym miała jak zarobić, no to bym pojechała do miasta, no ale sobie nie mam jak zarobić, bo muszę zapierdalać na rowerku.
Faktycznie, nie ma, nie ma pracy w tym mieście. Kompletnie nie ma pracy.
No. No, dużo ludzi, mało pracy.
Jerry, pracujesz gdzieś?
Nie.
No, ja to samo. Ciężko jest znaleźć pracę w tym mieście. Pomyślmy, Z S Customs, drugi mechanik,
No, ciężko, ciężko. Tam już nie przyjmują. A tam to nikt nie chce nawet.
U W Cafe, G S K, szpital, policja, mamy nawet wodny patrol plażowy,
Nie, na U W mnie nikt nie lubi. Na G S K to tym bardziej nie. A szpital jest nudno. A na policji to słabiej ludzie.
taksi, rybak, leśniczy, górnik.
No rybak, o właśnie, no i co?
Proszę pani, ma pani z dziesięć różnych, tkacza mamy.
No to ja sobie przecież, no na Tkaczu też nie ma przecież już miejsc. Nigdzie nie ma miejsc.
Sprawdzała pani dzisiaj, tak?
E, oczywiście, że tak, ja mam tam psia psi.
U kogo pani była od tkacza, no?
E, pytałam się mm, Empoliego, mojego psia psi.
Mhm. Jak się nazywa?
Empoli, Federico.
I pracuje tam. Jest szefostwem na tkaczu.
E, nie jest szefostwem, aczkolwiek pracuje tam i ma przyjaźnie tam.
To skąd wie, że nie ma miejsc?
pięćset czterdzieści jeden plus jeden,
Z kim ma przyjaźnie?
E, z szefostwem.
kod czwarty do sejfu na Innocence, status siódmy z jednym
Jak się nazywa szefostwo?
E, to trzeba już go spytać.
zatrzymanym, komenda Mission Row.
Hm. Rozumiem, rozumiem. No nic, proszę pani. No ode mnie to tyle nie przekonała mnie pani.
Nie, nie, ale bo ja nie powiedziałam tego argumentu. Bo jeszcze mam ostatni argument.
Mhm. No, no pani mówi, ja dopiszę, że parę rzeczy.
Jest nim to, że ja, mhm, ja bardzo, bardzo, bardzo ładnie proszę i bardzo przepraszam.
czterysta dziewiętnaście status pierwszy.
Jest naprawdę, jest pan przemiłym funkcjonariuszem i naprawdę mi się miło tutaj rozmawia, ale ja bardzo przepraszam za to, że tutaj tak wyszło.
Zżygam się zaraz. Kurwa, cofa mi się wczorajszy alkohol.
Ja obiecuję się poprawić, już nigdy nie będę zygzakowała na jezdni, będę omijać kałuże, żeby kółka nie były śliskie i obiecuję poprawę i bardzo proszę o, o, o wyrozumiałość.
Jak najbardziej. Dodaję pani za e, posiadanie e, przejazd na czerwonym świetle oraz brawurowa jazda. Wychodzi trochę więcej dolarów, o jakieś czterysta dolarów.
Jak to przejazd na czerwonym świetle? Ale ja przecież nie przejechałam na czerwonym świetle nawet.
E, zgadza się, przejechała pani, kiedy panią zatrzymałem, prosiłem o zjazd na pobocze, pani przejechała w tym momencie na czerwonym świetle, mam to również na bodycamie, jeśli pani chce się wykłócać.
Ale ona pierdoli.
No ale to wykonywałam polecenia, przecież
A ja jak ciebie
Nie,
proszę zjechać
spotkałem, to po prostu
moje polecenie brzmiało
na pobocze.
powiedziałem, że ładna fryzura i było git.
przejść na czerwonym świetle, jedynie zjedź na pobocze.
No to zjechałam na pobocze, gdzie nie było drzewa.
Przejeżdżając przez czerwone światło.
No tak, ale wykonywałam polecenie, bo zjechałam na pobocze, gdzie nie było drzewa po prostu, no to czy po prostu od razu zjechałam na pobocze.
Proszę pani, jak gdyby drzewo były po prawej stronie, to by pani przejechała na równoległy pas, przeci- przeciwległy. Pod prąd by pani pojechała, żeby się tylko zjechać na pobocze?
No wykonuję polecenia, prawda? Ja po prostu chciałam posłuchać.
Proszę pani, a jak brzmiało polecenie?
No proszę pojechać na pobocze.
Proszę zjechać na pobocze. Tak brzmiało polecenie. Co pani zrobiła?
No to zjechałam, zjechałam na pobocze.
Przejechała przez skrzyżowanie, przejechała na czerwonym świetle i zatrzymała się jeszcze w dodatku niedozwolonym miejscu na czerwonej linii. Co już i tak pomijam.
nie, Nie, akurat no, patrzyłam na to. Przecież była, nie było czerwonej linii.
Dlatego tego nie, nie doliczam.
Aha, no dobrze. E, no, aczkolwiek zjechałam na pierwsze pobocze, które zauważyłam.
Przez czerwone światło.
Ale na pobocze.
No, super. Czyli jesteśmy w zgodzie. To tak jak mówię, posiadanie broni białej, brawurowa jazda, przejazd na czerwonym świetle, kradzież pojazdu oraz brak dokumentu tożsamości wychodzi piętnaście miesięcy na sześćset szesnaście dolarów.
Mhm.
No co?
No dobrze. No Znowu na auto nie zarobię.
Ode mnie to tyle. No. Rowerem, a nie, bo długo. No to taksi.
Mhm.
Jeżeli pani jest bezrobotna i nie może znaleźć pracy, polecam Departament Sprawiedliwości, może oni znajdą jakiś zasiłek na przykład dla bezrobotnych. Kto wie?
O.
Hmm?
Możliwe, no tak.
W dniu dzisiejszym ro- również zostanie zebrane prawo jazdy oraz y, licencja na broń.
O nie.
E, z mojej strony to właściwie tyle.
Mhm.
O nowe prawo jazdy może się pani ubiegać na dole, tak samo jak z licencją na broń.
Mhm.
Wszystko jasne?
No, trochę ciemne, no ale dobra.
Proszę nie obrażać.
O.
Poczułeś się urażony, Jerry?
Bardzo mocno.
No.
No.
Aha.
Nie fajnie.
Mm. No.
Z mojej strony to tyle. Życzę udanej resocjalizacji i miłej odsiadki.
Zapraszam, zapraszam w celi.
Nie
Ja pierdolę! Czy ona tam jeszcze stoi, ta druga? Nie no, oni się nią zajęli. Powiedz, że oni się kurwa nią je zajęli. Nie mów, że nie. Nie no, powiedz, że oni się kurwa nią zajęli. Nie st stoi, pierdolisz. Nad mi nie mów, nad mi nie denerwuj. Nie mów, kurwa.
Pani co w departamencie pracowała.
Nie, no,
A gdzie pracuje?
czterysta dziewiętnaście,
Co się stało?
A bo się zwolniłam, bo mi się znudziło.
Jerry, to jest ta pani, którą mieliśmy zatrzymaną?
Tak, tak.
Ona się już nasiedziała, zapraszam panią.
No.
O,
Cześć, Hank.
Cześć, cześć, cześć.
Mówiłem pani. No, chyba Nelson pani nie chce wypuścić, to Jerry zamyka.
Nelson, masz Nelson w dwóch krzesłach.
Zapraszam panią, jest pani wolna.
Jeden w jednej, drugi w drugiej.
O, no dobrze.
Za dużo się pani tak wysiedziała. Proszę bardzo, miłego dnia.
Dziękuję wzajemnie.
Jak nie jest zły na Jerry'ego, że ją trzymał tak długo w celi.
Kurwa, ja myślałem, że się nią zajęliście.
Nie, bo Jerry powiedział...
Przecież ona z pół godziny tam siedziała, sterczała, jak to...
Ale Jerry się zapytał jej, czy ma się nią zająć, czy ma iść do przesłuchania.
Jesteście kurwa oddani.
A ona powiedziała, że Jerry poszedł na plotki posłuchać i potem z nią pogadał. To Jerry mówi, okej, nie ma problemu.
Ty jesteś uda... Ej, a burmistrz może zabrać licencję? Bo my nie możemy zabrać licencji, nie? Czy możemy?
E, nie wiem. Jerry nie ma telefonu.
A, mogę je zabrać. Dobra, mogę licencję na broń zabrać.